Witam Państwa w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy omawiać fajny przedmiot, który niedawno zakupiłem, a mianowicie latarka od Olight. To jest taka mała latarka I3T 2 EOS. Mała, kompaktowa, taka z klipsem, jak widać na rysunku. Z tego co pamiętam, ona ma tak od 100 do 200 lumenów w trybie mocnym i tak 51 lumenów w trybie niskim. No, to więc ją rozpakujemy teraz naszym taktycznym nożem. Robi tak jak w iPhone'ach. Kurde. Naklejka jest bardzo wytrzymała. O, dziękuję. O, się otwiera pięknie. Powiem tak, Olight ma bardzo prestiżowe opakowanie. To jest mój pierwszy produkt od nich, ale z tego co oglądałem, to będzie bardzo ładnie. Ok, gotowi? 3, 2, 1. O! Nic innego nie ma w opakowaniu, więc możemy je odłożyć. Ok, mamy instrukcję obsługi. To za bardzo chyba mnie... O Boże, nie, to mnie za bardzo nie interesuje. To się może nie, może jedynie... A nie, może się przydać, bo tutaj są różne funkcje. Już nie do końca pamiętam. O, no tutaj są rzeczy, które się mogą przydać. Czyli trzeba jakąś rzecz wyciągnąć. Ona używa jednej 1,5-woltowej baterii AAA. Dobra. Czyli żeby ją włączyć, to trzeba normalnie nacisnąć. Trzeba, dobra. Ja jeszcze sobie zobaczę, co tu pisze. No dobra, to odłożę instrukcję na razie, może nie będziemy potrzebować od razu. I zobaczymy, co tu jest. Readme. O kurde, jak to się stąd wyciąga, nie chcę. Bardzo mocno siedzi. Kurczaczki. Dziękuję. Trzeba zdjąć końcówkę i zdjąć tą materiał taki. Jo, to... A pierwsza opinia. Powiem tak.
Najbardziej solidna latarka, jaką w życiu trzymałem, jest malutka, piękna, po prostu urocza. Do paska się przypina. Nie, no to jest po prostu prestiż. Najwyższa klasa prestiżu, Boże. Już nigdy w życiu innych latarek nie będę kupował. Okej, nie chcę, żeby to się porysowała, więc okej, zdjąłem. I teraz trzeba... Okej. Tam. Rzecz, którą trzeba zdjąć, oraz naszą baterię alkalinową. Wsadzimy z powrotem. I skręcimy naszą latareczkę, żeby pamiętać o tej uszczelce, bo jak nie będzie tej uszczelki, to latarka nie jest wodoodporna. A tak to jest wodoodporna. O, kolejny taki fakcik o niej. Jest bardzo, znaczy nie da się być bardzo wodoodpornym, po prostu jest wodoodporna. Jak widać na zdjęciu. Kurde, nie chcę jej porysować, więc tak uważnie bardzo to chcę robić. A! Muszę to trzymać, dobra. To kurde, idiota jestem. O! I teraz, jak to zaświecę, powinno wszystko działać. Tak? Gotowi? 3, 2, 1. Wow! Ło Boże, jakie to jasne. Nie, no to jest po prostu... No, jak się teraz... Kurde, można lekko, jak się nie naciśnie, tylko tak dotknie. O, jest genialne. Dobra, pójdziemy do jakiegoś ciemnego miejsca i zobaczymy, jak to świeci. Proszę Państwa, to teraz sprawdzimy, jak latarka działa w całkowitej ciemności. Ok, całkowita ciemność tutaj w piwnicy. Zapalam latarkę. Wow. Jest niesamowite. Tryb słabszy. Co tam jest? Lekko przerażające. O, no nieźle. Tak szczerze. Dobra, proszę Państwa, to podsumowując nasz odcinek, to latarka według mnie jest bardzo, bardzo opłacalna. No, za tą cenę nie kupi nikt niczego lepszego. To jest mój pierwszy produkt od Olighta, ale mam nadzieję, że w przyszłości będę miał szansę i fundusze, żeby kupować więcej produktów. Tutaj jeszcze kilka ciekawostek, na przykład, że na tej zwykłej baterii, którą ja mam, to maksymalnie 200 lumenów i 28 minut pracy. Na tym trybie słabszym, który pokazywałem wcześniej, to jest 5 lumenów. No to na tym to można 21 godzin wytrzymać na tej małej bateryjce. Ale jakby się dokupiło ten akumulatorek 10440, to wtedy to jest maksymalnie 300 lumenów i 38 minut pracy. Oczywiście jak w każdej latarce Olighta gwarancja 5 lat. I no, to praktycznie wszystko. Wodoodporna, leciutka. Waży zaledwie 42 gramy z baterią. I no. To chyba byłoby na tyle, proszę Państwa. Do następnego.
Salam alaikum.
Alaikum assalam. Salam alaikum. Wa alaikum assalam.